A dlaczego tak mało się mówi o Fordzie Mondeo trzeciej generacji? Ten samochód ma przecież swoje mocne strony. Mondeo trzeci, produkowany w latach dwa tysiące do dwa tysiące siedem, słynie z przestronnego wnętrza i wygodnych foteli, niczym kanapa u babci. Do tego ma spory bagażnik, a prowadzi się jak marzenie. Precyzyjny układ kierowniczy i dobrze zestrojone zawieszenie robią swoje, ale nie ma róży bez kolców. Diesle, zwłaszcza te dwa zero i dwa dwa litra, potrafią płatać figle. Wtryskiwacze, turbosprężarki, dwumasowe koło zamachowe, typowe bolączki jak korki na Wisłostradzie w godzinach szczytu. No i rdza. Na starszych modelach trzeba uważać, żeby nie zastać auta w kolorze rudej szarlotki. Jeśli już się zdecydujecie na Mondeo, to szukajcie benzyniaków jeden osiem albo dwa zero. Niezawodne i ekonomiczne, jak porządny obiad w barze mlecznym. Dla fanów diesla dwa zero T D C to niezły wybór. Byle pilnować serwisowania, tak jak terminów u mechanika przed wakacjami. Podsumowując, Mondeo trzy to świetna propozycja dla tych, którzy szukają wygodnego i dobrze prowadzącego się auta w sam raz na polskie drogi. Tylko pamiętajcie o potencjalnej rdzy i humorach diesli. Szerokiej drogi.